Polskiego, bo to jest lekcja z wykorzystaniem komputerów. Tematem dzisiejszej lekcji będzie genealogia dla początkujących. Dowiemy się, co to jest genealogia. Przypomnimy sobie pokrewieństwo. Co to jest pokrewieństwo? Przypomnimy sobie członków rodziny. Dzisiaj będziecie pracować też w nietypowy dla Was sposób po raz kolejny, ponieważ będziecie wykonywać bardzo, bardzo dużo zadań. Będziecie rozwiązywać krzyżówkę, będziecie wykonywać zadanie z lukami, zadanie prawda, fałsz, będziecie szukać informacji w internecie, będziecie szukać informacji w wierszu, ale na pewno sobie z tym wszystkim dobrze, bardzo dobrze poradzicie. Nie denerwujemy się i przystępujemy do lekcji. Pierwsze zadanie dla Was. Otwieramy przeglądarkę Google Chrome. Macie na dolnym pasku zadań. To jest takie kółeczko, takie coś. Dla tych, którzy nie pamiętają i w stresie zapomnieli. Wchodzimy na stronę www.sjp.pl www.sjp.pl
PP?
sjp.pl. To jest strona PWN-owska. Tu mamy internetowy słownik języka polskiego. Ilu osobom udało się znaleźć, co to jest genealogia? Ręka do góry. Dawid? Czyli 10 osobom. Weronika ma problem z internetem, także to poczekamy na chwileczkę. Czyli mamy 100%. Super. Moi drodzy, zamykamy przeglądarkę.
Krzyżykiem?
Klikiem, tak, na krzyżyku, standardowo nie robimy nic, czego byście nie wiedzieli.
Pomocniczych historii zajmująca się badaniem więzi rodzinnych między ludźmi. Badania genealogiczne prowadzi się na podstawie swoich źródeł, w tym <clears throat> zwłaszcza metryk.
Dziękuję, Dawid.
Po ustaleniu niezbędnych faktów genealogicznych sporządza się tablice genealogiczne ukazujące relacje między członkami rodziny, na przykład drzewo genealogiczne. Prowadzeniem badań genealogicznych zajmuje się genealog.
Lekcja otwarta. Wszyscy mają?
Tak.
Świetnie. Wchodzimy w plik zdanie z lukami.
Też wszystko działa? Ma między 99 a 71%. 99,
Nie wiem.
To podnoś rękę.
71%. Kto się w tym przedziale mieści? Kamil? Wera? Ktoś jeszcze? Ktoś ma 90, 80, 70%? Następny przedział mamy...
Następne ćwiczenie?
Nie, następny przedział 70 do 50%. Kto ma? Kto ma mniej? O, trzy osoby mają mniej. Ile masz, Dawid? 20.
20.
Co wy tak słabiutko? Nie szkodzi. Kto miał 100% nagrodę, da Adaś czyta całą definicję. Sprawdzamy, co było źle.
Genealogia, jedna z nauk pomocniczych historii, która zajmuje się badaniem więzi rodziny genealogicznej.
Tu źle drzewo napisałeś.
Po ustaleniu niezbędnych faktów genealogicznych sporządzane są tablice genealogiczne, które ukazują relacje między członkami rodziny. Przykładem takich tablic może być drzewo genealogiczne. Osobą prowadzącą badania jest genealog.
Dobrze. Można rzeczywiście, można się zdziwić, tak jak Kamil się zdziwił, bo źle napisał drzewo. Także nic się nie stało. Dobrze, moi drodzy, jakich członków rodziny znamy? Tak szybciutko, Adaś.
Dziadkowie.
Dziadkowie, kogo jeszcze? Wera, rodzice, babcia, ciocia i wujek, rodzeństwo.
Rodzice. Ciocia i wujek. Rodzeństwo.
Adaś jeszcze jedno?
Prababcia.
Prababcia. Słuchajcie, teraz sobie przypomnimy członków rodziny, tak może poznacie nowych. Już tu Wam otwieram na prezentacji. Zapoznajemy się.
Rodzice czwarty.
Rodzice rodziców to mąż siostry to siostra żony,
Dziadkowie. Czwarty. Pierwsza.
ojciec żony,
Cześć.
a na przykład żona, ojciec żony to nie teściowa, żona syna to synowa.
Synowa.
Super. Moi drodzy, kolejne wasze zadanie będzie polegało na tym, że sobie otwieracie w waszym folderze. Wszyscy mają?
Tak.
Tak.
I otwieramy sobie krzyżówkę.
Jest.
Nie.
Ja wiem, że lubicie krzyżówki, dlatego specjalnie dla was.
A to wcześniej mamy włączyć.
Mamy naszą krzyżówkę. Jeśli wybieracie sobie hasło, na przykład wybieracie sobie jedynkę, że chcecie się dowiedzieć, co to jest jedynka. Złośliwiec mi nie działa.
I obok już jest
Działa. I mamy tak, ojciec męża. Tu mi się na czerwono wyświetla, u mnie tego nie widać, u was jest na biało.
kuzynka.
No.
Córka.
No.
No?
Czyli że co mam wpisać?
No pomyśl, jak córka to kto? Dla ciebie. Kacper, chcesz ściągawkę?
To jest...
Tutaj trzeba myśleć, tak? To trzeba pomyśleć. Dobrze kombinujesz. Jak ktoś skończył krzyżóweczkę, wpisuje sprawę. To już tak wzdychasz. Zadowolony jesteś, trzeba odpocząć. Przed wami zaraz będzie następne zadanie. Zatwierdź.
Mamy dać sprawdź.
Albo sprawdź, tak, to jest to samo. Dobrze, dajemy wszyscy sprawdź na takim etapie, na jakim jesteśmy.
Mamy średniowo.
Sprawdź. Wszyscy napisali sprawdź. Kto zdobył 100%? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Proszę pani, a mi się nie napisało.
Co ci się nie napisało?
Mi się nie napisało, jak napisałaś pani, mi się trzy literki.
A mi się i nie chciało dopisać.
Próbujemy jeszcze raz, jeśli tam był błąd techniczny, to jeszcze raz damy.
No tutaj też.
Niech Dominika pisze jeszcze raz, nic się nie stało. Dobrze, moi drodzy, przebrnęliście przez jedno z najtrudniejszych zadań.
No a to coś znaczy.
Przed wami mam kolejne do zaproponowania.
No to włączać?
Zamykamy. Mówię jakie. Tutaj zamykamy krzyżówkę, ja też zamykam.
Wpisujemy imię i nazwisko.
Otwieramy pytania. Otwieramy pytania.
Mogę już zacząć?
Nie, jeszcze raz, dwa razy. Co ty tam masz? No na pewno nie mogę wejść. Zamykamy.
Czy można już zacząć? Mamy wpisać swoje nazwisko?
Wpisujemy imię. Nie musi być nazwisko, wpisujemy swoje imię. Ja też wpisuję.
Ja wpisałem imię i nazwisko. A można wpisać imię i nazwisko?
Można, ale to szkoda nam czasu. Wpisujemy imię i pojawiają nam się pytania.
Musimy przeczytać.
Pytania będą do tekstu, który Wam zaraz wyświetlę. I sobie klikacie na wybraną przez Was odpowiedź. Jeśli uważacie, że A jest poprawną odpowiedzią, klikacie sobie na A. Jeśli C, na C. Jeśli zaznaczycie błędną odpowiedź, komputer Wam o tym powie.
Ja?
Jeśli zaznaczysz źle, powie Ci źle, spróbuj raz jeszcze. I próbujecie do skutku. Kiedy zrobicie to zadanie, klikacie następne zadanie i robimy następne. Spróbujemy.
Odpowiedziało to OK, a następne zadanie.
Tak. Ok, i następne pytanie.
Tak wszyscy widzą, mnie się odsunąć. Dobra.
I mamy
Nie pytamy o nic, zaznaczasz.
następne zadanie.
Tak. I jesteś pewny, klikasz OK. Następne zadanie. Idziecie jak burza dzisiaj.
A jak już ktoś skończył,
To czeka w cierpliwości. Musisz inną odpowiedź, jak masz źle. No, zaznacz.
Ja mam
No, szybciutko. Kamil, poczekamy na ciebie. Jest, dobrze. Komu się udało zdobyć 100%?
Nie.
7 osobom. Komu udało się zdobyć nasze widełki 99, 71, czyli 90, 80, 70%.
Kamil 8?
Mhm.
Ty masz.
Czyli 4. Czyli teraz nam się wszystko zgadza. Świetnie sobie poradziliście z tym zadaniem. Brawo.
Była mi tak wyskoczyło.
Oczywiście nie byłabym sobą, tak, zamykamy. Gdybym nie miała dla Was kolejnej niespodzianki. Dwa czasowniki. Dwa przymiotniki.
Przysłówka?
Nie, przysłówków nie. Dwie pary wyrazów rymujących się. Czyli to, co się rymuje. I ostatnie wszystkich członków rodziny, którzy są wymienieni w wiersze. Moi drodzy, wyświetliła mi się przez chwilę podpowiedź, ale na szczęście nikt nie zauważył. Szukamy, czy macie któryś z tych rzeczowników. Ja wypisywałam formę z wiersza. Sprawdzę podpowiedź, chwileczkę czekamy. Dobra. Jeszcze Weronika sprawdza, czy ma. Sprawdzaj sobie, Weronika, czy masz. Dobrze, kto ma dwa rzeczowniki, ręka do góry. 3, 4, 5, 6, 7.
A jak
To nie.
Tym tam się drętwie się mi ręka.
Co ci?
Drętwie mi ręka.
Oj, tam nie zdrętwieje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Macie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 osób ma dwa czasowniki. Kto ma dwa przymiotniki? Zgłasza się 5. Dominika? No co ty?
A jak ma się źle?
No to nie. <laughs> Czyli 5 osób.
Pierwsze.
Dobrze. Kto ma dwie pary wyrazów rymujących się? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 osób. Bardzo ładnie, super. I kto ma wymienione wszystkich członków rodziny? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Słuchajcie, czego się dzisiaj nauczyliście? Co było celem naszej dzisiejszej lekcji?
To jest genealogia.
Celem było poznanie, żebyście poznali słowo genealogia. Poznaliście.
Poznanie członków rodziny.
Uzupełnienie wiadomości na temat członków rodziny. Celem naszym także było to, żebyście umieli uzupełnić definicję z lukami na podstawie całości. Uzupełniliście. Uzupełnienie krzyżówki na podstawie tabelki. Świetnie Wam poszło. Następnym zadaniem naszym był tekst, gdzie zaznaczaliście pytania prawda, fałsz. Bardzo ładnie Wam poszło. Oraz korzystanie z informacji zawartych w wierszu. Jutro sobie zrobimy ciąg dalszy tej lekcji, czyli coś o naszej rodzinie tym razem. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia jutro. Miłego dnia jeszcze. Państwu dziękuję.
Wyłączamy? Pani, wyłączamy?
Tak, można wyłączyć.